Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie piąta część Zagrajmy w Metro, w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Last Light. W poprzedniej części zajęliśmy się ucieczką przed faszystami, tak?
What? Okay, looks like we lost them.
Jak widać się udało, uciekliśmy tą oto, oto drezyną, tak?
I would better hurry to the theater. There's nowhere else to go, huh? Чувак.
No naprawdę daliśmy radę i uciekliśmy, tak?
Are you alright, чувак? That's great. The armor works wonders.
Bardzo się z tego cieszę, tak?
Shit! A dead end.
Ślepy zaułek. Co, co ty, kurde?
Hold on!
Paweł, powaliło cię? Pierwsze. Dobra, nic się nie stało za bardzo. Tak, mamy szczęście, że nasz bohater w ostatniej chwili się złapał i nie wyleciał.
Whew. End of the line, huh? Well, there's no helping it.
Tak, głową w oto tą bramę, a jakby w nią wyleciał, prawdopodobnie nic by się z niego nie zachowało, tak.
Поехали, we hoof it from here. Follow me. Hmm. No, don't remember seeing this tunnel on any map.
Mhm. Mhm.
Whew, we're still on right track, though.
Tak, więc jest nieciekawie, tak.
Be careful.
Okej. Mamy tutaj oto skrzyneczkę z amunicją, może taka mini skrytka, ale nie aż taka skrytka, tylko mini skrytka.
Come here, Artyom.
No dobra, idźmy jeszcze tutaj po kolejne zasoby.
Artyom, get over here!
Już, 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 czekaj, tylko biorę tą amunicję do rewolweru, tak.
Revolution are not waiting for one man, huh?
No i dobra, już podsadzam cię, ziomuś, tak. No dawaj, skacz.
Right!
Mhm. No, dobra, i udało się.
Okay.
Mhm.
Wait here while I look around.
Fuck.
Hey!
Oj, nieładnie. Znaczy nie za ciekawie, tak. Kilka buł.
Real fucking ninja.
Mhm.
Let's take him to the guard post.
Kurde, go złapali.
And what if this fuck is not alone?
Słabo. Mhm. Dobra. No nie za ciekawie złapali Pawła. I teraz sobie musimy poradzić sami z grupą faszystów, tak. I musimy się też rzecz jasna schować, bo tutaj zaraz uderą się faszyści, tak. No dobra. Schowajmy się dobrze, nie wychylajmy głowy, żeby nas nie zauważyli i wszystko będzie ok.
This is a fucking mess! A communist rat found in our tunnels!
Hmm?
He's not the one I'm worried about.
To nie za ciekawie, tak?
Right. Who knows how many more of those bastards are lurking in the shadows?
No, trochę się czai razem z... Ja też się tutaj czaję na was.
All I know is we'd better find them.
Mhm.
See anything?
Let's go check the dead end out while we're at it.
O kurde.
Just to make sure.
Ale dobra, nie świeci się niebieska lampka, czyli znaczy, że nie jesteśmy, no, po prostu widoczni, więc jest ok jakoś. Dobra, kolego, nożyk. I ty też nożyk zbierasz ładnie. No, dwóch z noża w szybkim czasie ubiliśmy. No, ładnie poszło, tak. No dobra. Idźmy teraz już do tego, można powiedzieć, obozu nazistów, tak. Jak to można byłoby tak określić. No, bo trochę tutaj na obóz to wygląda, uprzemysłowione to trochę, tak. Tutaj właśnie strzelmy w ten garnek, żeby się, można powiedzieć, wylała zawartość tego garnka, tak, i zgasiła ognisko. Dobra. Sztuką na razie tutaj jest po cichu zabicie tego oto strażnika, tak. To jest sztuką, tak.
I też tego, żeby ten tutaj, który obsługuje te urządzenia, nie zauważył, że ten kopnął w kalendarz.
God is killing me.
Może kopnąć w kalendarz nie, tylko został zabity przez nas.
Now, not mentioning the Reds.
Glad that Finn got their shit together.
Dobra.
Half a year without tea shipments put me on edge.
Okej. No i nożyk kolego ładnie dostał.
Their battle against the Dark Ones.
Oh, sure as hell did.
I teraz posłuchajmy, co tutaj właśnie gadają ci naziści, tak?
Those weren't even human, were they? Some kind of monsters?
Yeah.
Mhm.
Yeah, total freaks. Jet black skin, no privates, how they reproduce, who knows.
Mówią o tych właśnie cieniach, tak? Mhm.
Black eyes with no whites. And if one so much as looked at you, that's it.
Mhm. No, niby po tobie, ale jak pamiętamy, ten tutaj cień
Died of pain stood.
Good riddance.
spojrzał właśnie na nas i, można powiedzieć, wszedł nam do umysłu, jak to zakon powiada, i włączyło nas na trochę, tak, ale włączyło nas na taki czas, żeby nas faszyści złapali.
You that's like trouble waiting to happen. Take Mikhail from Beloruskaya. There's this brothel there. He fell hard for one of the whores. He started bullshitting her about getting married, probably to get some freebies off her. So, one day, the stupid bitch showed up at one of our border posts looking for Mikhail.
I to było dosyć słabe w skutkach, tak. Mhm.
So what?
Well, she was good looking and all, but uh, she had a tail.
Mhm. A tu zakończyli, może powiedzieć, rozmowę o cieniu, a zaczęli
All whores have tail.
No, a real tail.
rozmowę o jakiejś, można powiedzieć, miłej pani, która była lekko zmutowana, tak.
A little one like a puppy. We found it uh, taking her measurements at the
Just one look.
Mhm.
filtration camp. And Mikhail never noticed it.
Mhm. Tak, już takie tam inne gadki ich.
What Garsh took furious. He told Mikhail, "You're a disgrace to the uniform.
Mhm.
You'll punish the bitch or hang next to her tomorrow."
Mhm.
The whore begged Mikhail, "I love you, don't kill me."
Mhm.
But what's a man to do? Mikhail beat the girl to death with a broom handle, and he got off with a
Hm. A tam.
I should sharpen that knife.
reprimand.
Dobra.
Shit. From now on, I check for tails first.
Zakichani faszyści, ale już można powiedzieć doznaliśmy w metrze, tak, tej brutalności. Widzieliśmy już obóz koncentracyjny, tak. No kurde, nie za ciekawie, tak. I też, można powiedzieć, widzieliśmy nowy, raczej inną metodę rozwiązywania, tak.
Somebody, anybody came. Even you.
Nie zabijanie ręcznie, tylko już widzieliśmy, że te cwaniaki podprowadzały rury gazowe, więc uczą się na poprzednikach ci zakichani faszyści, tak. Ale i tak patrząc, komuniści, faszyści to nie są za fajne frakcje, tylko zakon jest taki najbardziej, można powiedzieć, spokojny, tak.
Second guard post, report your situation.
Dobra, chwileczkę, niech ten sobie pójdzie.
All clear, over.
Okej, kolego, idź sobie spokojnie, przywitaj się z nożem, pięknie, leży, okej.
Damn, what for being selected for infantry?
Tak, najlepiej jak chcemy się skradać i zrobić po cichu akcję, to robimy to tak, że wykręcamy żarówki.
Prison guards are
Nie strzelajcie do żarówek, bo wtedy jak strzelicie do żarówek, rzecz, jak strzelicie do żarówki, no rzecz jasna się rozwali, ale będzie słyszalne zwarcie tej żarówki, w którą strzelicie, tak?
No i kurde, można powiedzieć, na pewno was usłyszą. Tak. Dobra, ja muszę ją wykręcić, tak. Czyli bardziej się opłaca wykręcić żarówkę niż do niej strzelać. Tak. Dobra, tutaj sobie wziąłem taki pistolecik ośmiostrzałowy, dosyć fajny. Ale wiecie co? Ja sobie, kurde, wezmę tutaj oto ten jednostrzałowy shotgun, który wygląda jak rewolwer, tak? On jest dosyć... Ta tutaj broń, którą otrzymaliśmy, jest dosyć fajna, bo łączy wygląd rewolweru, ma celownik i tłumik, jest naprawdę zabójcza. Jak zaraz będziemy walczyć z innymi, to pokażę wam, jaka jest zabójcza, tak? Dobra, tutaj już zebraliśmy od nich amunicję. Idźmy już, można powiedzieć, na górę, tak? Dobra. Kurde, nieźle go ubiliśmy, że on go nie zauważył. No nieźle, naprawdę.
What the?
Pięknie. No jak widzicie, jeden strzał nie ma kolesia. Naprawdę, broń jest zabójcza, tak? Za broń wziąłem? Co, co jest? Eee, zbugowało się coś. Coś się zbugowało. Tak. O, kolego sobie, no za długo posłuchał radyjka, tak. Chyba mi się wydaje, że słyszę odgłos noktowizora, tak. Tak mi się wydaje. No dobra. O, tutaj mamy notatkę. No i rzecz jasna ją przeczytamy. Oddzielenie. Gdy słuchałem histerii wrzasków Führera, wszystkie elementy układanki zaczęły do siebie pasować. Ataki na nasze patrole, pojmanie mnie jako e, reprezentanta Polis, istnieje D sześć, nie jest już tajemnicą. Zbliża się wojna totalna w metrze. Oj, nie za ciekawie. Tak, naprawdę nie za ciekawie. No. Wojna w metrze może się niedługo stać ogólną wojną, czyli zarazem też, no kurde, światową wojną, tak? Czekajcie, tutaj, wiecie co, sobie pochodzę, żeby poszukać notatek, tak? A zarazem nie mogę tutaj za długo e, za, cho-, nie mogę tutaj za długo chodzić też. No bo powoli mi się nudzi, czas kończy, tak? Dobra. A co z tego nie zabrałem amunicji? No dobra. Okej, weźmy tutaj od tego ammo. No dobra, ładnie. Spokojnie. No tutaj jest spokojnie, tak. A to co? No kurde, jakiś pociąg pancerny. No nieźle. Tutaj jest wieża Panzer trzy albo Panzer cztery, czołgu z drugiej wojny światowej. No kurde, nieźle. Tutaj z przodu może nieźle opancerzone, ale jak tu patrzę z tyłu, to tylko jakiś tam, można powiedzieć, jakaś tam kratka i takie inne gówna. Prawdopodobnie musi to nieźle być jeszcze dobudowane, żeby się nie rozpadło.
I surrender, you hear?
Poddajesz się, powiadasz? No dobra, to więc...
I surrender! Let the bigwigs duke it out!
Mhm.
I've had enough!
Dobra, poddajesz się, ale przywalę tylko ci z pięści i ciebie ogłuszę, okej? No dobra, dlaczego ludziska go tutaj biorę, ogłuszam? Dlatego, że ma amunicję i takie inne rzeczy. Dobra, kolejna notatka. Aha, jak co, y, nagrywałem tutaj, ale stwierdziłem, no, że za bardzo mi nie szło i powtórzę sobie. E, taki przewodnik jak Paweł pozwala nieco odpocząć. Wygląda na to, że już tu kiedyś był i dziwactwa Rzeszy go nie zaskakują. Chciałbym wiedzieć, jaką misję wykonuje, ale nie mogę znaleźć odpowiednich chwili, by go o to zapytać. Paweł wydawał się wiedzieć, że Rzesza przygotowuje się do wojny. Tymczasem dla mnie to była nowość. Op- opowieść o magazynach D sześć już krąży po metrze. Zakon nie chciał ukrywać z naciska, ale y, czasu na odpowiednie wyjaśnienie było coraz mniej. Rzesza niemal skacze zakonowi do gardła, próbując odebrać bazę. A co się stanie, kiedy także Czerwona Linia i Hanza oddzielą się o... dowiedzą się o bunkrze, a więc to o twej... o tej wojnie mówi młynarz. Mhm. No, za ciekawie. O, amo, tak, do Teachera, bo prawdopodobnie tylko Teacher korzysta z takiej amunicji, tak, czyli kulek łożyskowych, tak, łożyskowych, nie analnych. E, tak, e, no dobra, ludziska, jak co, to już będzie właśnie koniec piątej części. Zagrajmy w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Last Light. Dzięki za oglądanie, nara.
Pavel's almost